To nagranie nagrywam drugi raz z jednego powodu. Mam nadzieję, że teraz ten powód już nie wystąpi, bo to bardzo ważny temat jest. Dzisiaj na tapet weźmiemy sobie temat szczęścia. W tym nagraniu powiem Ci, co z mojego punktu widzenia warto jest zacząć robić, co warto jest przestać robić, do tego, żeby tego szczęścia w Twoim życiu było chociaż odrobinę więcej. Właściwie może być go znacznie więcej, jeżeli sobie na to pozwolisz, ponieważ tak naprawdę to jest pewnego rodzaju wybór, ale po kolei. Jedną z rzeczy, którą osobiście uważam, że warto jest zacząć robić, to zmniejszyć presję, którą bardzo często mamy. Może masz tak, że patrzysz na swoich znajomych, swoich kumpli, bliskich, przyjaciół, rodzinę czy kogokolwiek, albo jakieś osoby, które podziwiasz i myślisz, kurde, chciałbym mieć takie życie jak on, chciałbym pracować tak jak ta osoba, chciałbym jeździć tak jak tamten człowiek i tak dalej, i tak dalej. I dziko ciśniesz, żeby coś takiego zrobić. Tylko oczywiście w, to, w tym, że wkładasz coś dużo energii, super, świetnie, że jesteś się w stanie czemuś poświęcić i włożyć w coś na maksa dużo pracy. Natomiast jeżeli tam czujesz wewnątrz nieustającą presję do tego, żeby ciągle pędzić, ciągle gonić, ciągle gdzieś zapieprzać, to prawdę mówiąc, niezależnie od tego, co osiągniesz, ta presja z ciebie nie zejdzie, bo wytworzysz sobie pewien nawyk do tego, że ciągle trzeba cisnąć, ciągle trzeba zapieprzać, przez co nie nauczysz się tego, żeby się cieszyć tym, co już w tym momencie osiągasz, tym, co już zdobywasz, bo możesz nie zdawać sobie sprawy z tego, że dla kogoś innego to ty możesz być tym człowiekiem, który jest jakąś formą inspiracji, gdy, gdzie to ktoś na ciebie patrzy i mówi, kurde, ja chciałbym być jak ten ktoś. Co za tym idzie, również jednym z takich bardzo istotnych kwestii jest to, żeby pozwolić sobie na błędy. Zobacz, że gdy chodziłeś do szkoły, to za błędy byłeś karany negatywną oceną. Jak dostawałeś negatywną ocenę, pojawiały się ograniczające emocje. Jak pojawiały się ograniczające emocje, to na siebie patrzyłeś w kategoriach jestem beznadziejny, znowu mi nie wyszło i tak dalej, i tak dalej. Później wracałeś do domu i prawdopodobnie dostawałeś jeszcze zjebę od rodziców, że się czegoś nauczyłeś, a przecież to tak cholernie proste. A skoro to tak cholernie proste, to myślałeś o sobie jeszcze gorzej. A skoro myślałeś o sobie jeszcze gorzej, to później nauczyłeś się tego, żeby przed błędem i tymi wszystkimi emocjami jak najbardziej uciekać. To powoduje pewną trudność życiową, bo jeżeli chcesz się czegokolwiek nauczyć, to błędy, mój drogi i moja droga, są naturalną kwestią wpisaną w ten proces. I zdaję sobie sprawę, że oczywiście to łatwo brzmi, jednak mam nadzieję, że jesteś rozumnym człowiekiem i wiesz doskonale, że to, o czym tutaj mówię, nie wierz mi na słowo, sprawdź, doświadcz w swoim życiu, zobacz, które z tych rzeczy, o których mówię, mogą być dla Ciebie wartościowe i jeżeli które z nich, z tych rzeczy wartościowe są, praktykuj, będziesz miał ciekawsze życie. Wracając właśnie do głównego wątku. Trudno jest czasem pozwolić sobie na błędy, tylko teraz popatrz na to w taki sposób. Przynajmniej mi osobiście to bardzo mocno pomogło. Jeżeli mam coś zrobić i ma mi nawet wyjść gorzej, albo nawet ma mi wyjść źle, To osobiście nauczyłem się, że jeżeli zrobię coś źle, jeżeli mi nie wyjdzie, to ja z tego się nauczę więcej, niż jakbym nie zrobił nic. Bo zobacz, że czasem chcemy postawić ten pierwszy krok, ale nie stawiamy go dlatego, że tak bardzo boimy się tego błędu, a właściwie nawet bardziej boimy się tego, co poczujemy w momencie, gdy ten błąd, e, gdy, ten, gdy tego błędu doświadczymy. Boimy się tego, co będziemy o sobie myśleć w momencie, gdy nam nie wyjdzie. Nie co inni będą myśleć. Tak naprawdę to my się najbardziej boimy tego, co my sami o sobie pomyślimy i tego, co my sami poczujemy. Jednak jeżeli świadomie do tego podejdziesz, jeżeli pozwolisz sobie na to, żeby te błędy, błędy w tym wypadku w cudzysłowie, zacząć popełniać, to błędy przestają być błędami, tylko są naprawdę konkretnymi wnioskami, konkretnymi lekcjami, które powodują to, że idziesz dalej w swoim życiu i bardziej się cieszysz całą tą drogą do osiągnięcia tego, co chcesz osiągnąć. Przyznam się szczerze, że nie jest to rzeczą łatwą, bo dla mnie również czasem, wiesz, siąść, nagrać wideo i później zobaczyć je w obróbce. I od razu mam czasem taką myśl, dobra, to mogłem powiedzieć inaczej, to mogłem powiedzieć lepiej, mogłem ustawić lepszy kadr, mogłem zrobić to, mogłem zrobić tamto, mogłem zrobić pierdyliard innych rzeczy. Tylko znowu zobacz, że nie miałbym tych wniosków, jakbym tego wideo nie nagrał. Nie miałbym tego wniosków, jakbym nie zobaczył pewnych komentarzy pod filmami. Nie miałbym tego wniosków, jakbym z moimi klientami nie rozmawiał odnośnie produktów, usług i szkoleń, które im prezentuję. Nie miałbym tego wszystkiego, gdybym czegoś nie doświadczył. To, o czym powiedziałem przed momentem, pięknie wkomponowuje się w kolejny podpunkt, czyli zostaw perfekcjonizm, taką złudną idealność. Jak popatrzymy teraz sobie na social media, niezależnie od tego, co weźmiemy, czy to będzie YouTube, czy to będzie Instagram, czy to będzie Facebook, czy cokolwiek innego tam teraz jeszcze będzie wychodzić, to możesz popatrzeć na to, w jaki sposób żyją niektóre osoby i uważać, ja też tak chcę. Chcę być w takich miejscach jak ten ktoś, jak jeszcze poglądasz sobie kogoś, kto akurat w tym momencie był na przykład na Malediwach, stamtąd poleciał na jakieś Bahamy, a stamtąd na Miami, a później jeszcze do Chicago, a później wpadł jeszcze w kilka swoich ulubionych miejsc i generalnie pokazuje tylko te wszystkie piękne chwile. I teraz zobacz, jeżeli w ten sposób bombardujesz się myślami, bombardujesz się takimi informacjami, to tworzysz masę iluzji, że tak wygląda świat i tak wygląda życie. Kompletnie pomijając to, co ten człowiek robi pomiędzy tymi chwilami, gdy pokazuje te zdjęcia, albo kompletnie pomijasz to, co ten człowiek musiał zrobić, żeby móc stworzyć sobie życie, gdy lata w tych różnych miejscach i na przykład pracuje. I ja wiem, są tutaj osoby, które doskonale rozumieją to, co mówię, natomiast pamiętajcie, moi drodzy, że jest coraz więcej młodszych ludzi, którzy patrzą na świat przez pryzmat social mediów i uważają, że to, co jest w social mediach, to tak wygląda rzeczywistość. I tylko to, co tam zobaczą, to tak ma wygląda rzeczywistość. Wiem, że dla niektórych to brzmi strasznie, ale naprawdę takich ludzi jest coraz więcej, bo młodsze pokolenia w dużej mierze uczą się, patrząc na świat przez pryzmat internetu. Nie jest to niczym złym, tylko bardziej istotne jest to, co my w tym internecie będziemy pokazywać.
A oczywiście, że w internecie będziemy bardziej pokazywać to, jak coś wychodzi, no bo dlaczego mamy się chwalić wspomnianym wcześniej błędem? Dlaczego mamy się chwalić tym, że na przykład jechałem gdzieś i coś się rozpieprzyło i dojechałem tam dwa dni później po terminie czy cokolwiek takiego? Dlaczego mam wstawiać gorszej jakości zdjęcie, skoro mogę przeznaczyć więcej czasu i wstawić lepszej jakości zdjęcie? Tylko znowu, jak w ten sposób zaczynamy funkcjonować, to przyklejamy się bardzo mocno do takiej złudnej wersji rzeczywistości, że wszystko jest idealne, wszystko jest usłane różami, jeżeli ktoś lubi róże, ale tak nie wygląda świat. Tak samo jest z perfekcjonizmem. Jeżeli popatrzysz na to, że właśnie nie pozwalasz sobie na różnego rodzaju błędy i od razu chcesz, żeby ci wyszło, no to oczywiście źródło to może mieć w wielu różnych e, miejscach. Może dlatego, że twoi rodzice cię niewystarczająco doceniali w dzieciństwie za starania, które robiłeś. Może masz jakiś deficyt w stylu mam jakiś obszar w swoim życiu, w którym jestem beznadziejny, w związku z tym chcę sobie zadośćuczynić w innym obszarze, żeby pokazać sobie, że ja tu jestem kozak, pomimo tego, że tam jestem beznadziejny. Bo zapominamy o tym, że nie w każdym obszarze będziemy kozakiem i nawet jeżeli chcemy być w jednym obszarze kozakiem, to na to trzeba przeznaczyć bardzo dużo energii. Ale też oczywiście, jak popatrzymy na różne historie ludzi sukcesu, to nam są wkręcane różne bzdury, że akurat tak to wygląda i możesz osiągnąć wszystko, możesz osiągać nie wiadomo ile kompletnie bez wysiłku i tak dalej, i tak dalej. I czasem uważam, że tego typu zwroty akurat powodują znacznie większy, znacznie większą trudność, znacznie więcej problemów w życiu niejednego człowieka, bo wpajają, wpływają na to, że mamy więcej presji, mamy dużo stresu, porównujemy się z takimi osobami, które kompletnie często nie pokazują całej drogi dojścia do tego, gdzie, do, gdzie, gdzie są. Jasne, to nie znaczy, że teraz każdy ma to robić, ale tym nagraniem chcę Cię bardziej zainspirować do tego, by właśnie bardziej patrzeć na całość, a nie tylko na ten mały, drobny fragment rzeczywistości. Bo jak każdy z nas ma taką naturalną tendencję, żeby z tym jednym fragmentem się porównywać, bo widzimy to, co widzimy w tej chwili i zapominamy, jaka była droga dojścia do akurat tego punktu w życiu tego człowieka. Dlatego jak chcesz bardziej cieszyć się swoim życiem, chcesz bardziej doświadczać tego szczęścia, olej tą idealność, olej w ogóle perfekcjonizm. Ja zdaję sobie sprawę, że jest to dosyć wymagające, natomiast serio nie jest to aż tak bardzo trudne, jak mogłoby się wydawać, bo taka, takie autentyczne podejście do życia i pozwalanie sobie na pomyłki, na błędy, na przejęzyczenia, na jakieś gafy i tak dalej, przede wszystkim wyzwala w nas więcej luzu. Jak mamy więcej luzu, to jest bliżej do radości. Im więcej radości, tym więcej jest szczęścia. I również jak tego szczęścia chcesz mieć więcej, to to, co zdecydowanie polecam przestać robić, to jest przestać obwiniać innych, to jest przestać zwracać uwagę w ogóle na to, w jaki sposób inni żyją, tylko bardziej zająć się sobą. Wiesz, dużo osób, i to jest akurat dosyć mocno widoczne w internecie, Lubi sobie poszydzić w różnych komentarzach, powbijać innym szpile, wiesz, pokrytykować. Popatrz na różnego rodzaju filmy, które jeszcze nie wyszły. Ludzie już teraz mają zdanie i opinię odnośnie tego, jak będzie wyglądał film, jak będzie wyglądał serial, chociaż nie mają bladego pojęcia. Widzą jakiś półtorej minutowy trailer czegoś i już stwierdzają, to na pewno będzie do dupy. Co z tego, że coś ma wyjść za rok, za półtora roku, czy cokolwiek takiego, ale im już się nie podoba, bo źle dobrany aktor w ogóle do roli. Chociaż jeszcze nie widzieli w ogóle tej roli, nie mieli okazji w ogóle tego doświadczyć, ale już mają zdanie. Nie bądź jedną z takich osób, ponieważ jeżeli się będziesz koncentrował na takich rzeczach i wiesz, szydził z czegoś, co ma się nijak w ogóle do twojego życia, nie, jakby to jest absolutnie nic istotnego, nie, nie wpływa to w żaden sposób na to, w jaki sposób ty żyjesz, ale jak na tym się będziesz koncentrował, to tak naprawdę zasilasz w sobie jeszcze bardziej, wzmacniasz w sobie jeszcze bardziej pewne nawyki, żeby koncentrować się na tym, co jest na zewnątrz, szydzić z tego, kpić, wbijać szpile, krytykować. Znaczy, wstaw tutaj co chcesz, ale myślę, że rozumiesz, o co chodzi. Jak robisz coś takiego i ciągle koncentrujesz się tylko na tym, co tam, co złe, co, co nieodpowiednie i tak dalej, to tak naprawdę sobie wyrządzasz krzywdę. Bo możesz się w tej samej chwili skoncentrować na czymś bardziej dla ciebie dobrym, na czymś, co da ci więcej. Nawet jeżeli to by miało być posiedzenie na ławce i poobserwowanie sobie chmur, albo nie wiem, posiedzenie i popatrzenie na słońce, akurat to by było nawet całkiem zdrowe. I na koniec, może to zabrzmi dosyć górnolotnie, może to zabrzmi dosyć trywialnie, ale pamiętaj o tym, że masz wybór. To ty właśnie podejmujesz wybór odnośnie tego, na czym się koncentrujesz. Czy czy koncentrujesz się na tym, co ci nie wychodzi, czego nie możesz zrobić, co ci nie wyszło, kto cię olał, kto z twojego życia wyszedł, kto nigdy w tym życiu nie wylądował, co ci nie wyszło, ile pieniędzy nie zarabiasz i tak dalej, i tak dalej. Możesz się na tym koncentrować, ale równie dobrze możesz się koncentrować na tym, co możesz zacząć robić, żeby w twoim życiu było więcej radości. Możesz się zacząć koncentrować na tym, co możesz zacząć robić, żeby zarabiać więcej. Co możesz zacząć robić, żeby wyglądać lepiej. Co możesz zacząć robić, żeby w twoim życiu byli ciekawsi ludzie. Co możesz zacząć robić, żeby generalnie doświadczać bardzo fajnych chwil. Na tym również możesz się koncentrować. I teraz każdego dnia, w każdej chwili masz ten wybór. Nawet teraz, kiedy oglądasz to nagranie, masz wybór, czy oglądasz się dalej, czy za chwilę zostawisz to w pizdu i będziesz myślał o jakichś innych dyrdymałach, czy może przez chwilę zastanowisz się, jak to wszystko, o czym powiedziałem, możesz odnieść do swojego życia. Zawsze masz wybór. Wiem, brzmi dosyć trywialnie, natomiast jak chwilę sobie z tym posiedzisz i się tak przez sekundę chociaż pozastanawiasz, to warto jest tym żyć. Bo naprawdę jak zaczynasz brać na klatę odpowiedzialność za te swoje wybory, to to, co się dzieje tam na zewnątrz, ma znacznie mniejszą wartość niż to, co się dzieje teraz w tobie, bo na to ma znacznie większy wpływ niż na to, co się dzieje tam.
Mam nadzieję, że dałem Ci dzisiaj do myślenia. Jeżeli jeszcze nie jesteś zapisany do mojego mailingu Anatomii Emocji, jeżeli chcesz dostawać raz w tygodniu liście wartościowe treści, wejdź na stronę anatomia emocji kropka p l, link znajdziesz w opisie tego filmu, tylko pamiętaj, żeby po zapisie również potwierdzić swój, swój zapis. No i cóż, dzięki, że zobaczyłeś to nagranie do końca, jak zawsze. Do następnego.